Witam Was, kochani, serdecznie w kolejnym odcinku z serii FIT-Kwadrans. Przez najbliższe piętnaście minut, bądź też troszeczkę mniej, porozmawiamy sobie o kontrowersyjnym temacie, jakim są energetyki. Już kiedyś taki film nagrywałem, takich filmów jest bardzo wiele w internecie, ale postanowiłem, że i ja troszeczkę ten e, temat zgłębię i parę słów e, powiem, co to jest i po co nam to służy. Kochani, są osoby, które lubią pić kawę i są osoby, które nie lubią pić kawy. Powiem Wam, że ja jestem gdzieś tam po środku, ale raczej, raczej idę w tym kierunku, że nie lubię kawy. Powiem Wam szczerze, nie za bardzo mi pasuje smak kawy. Jeżeli już piję, to jest jakaś cappuccino, a ja, wiadomo, to jest bardziej traktowane jako deser kawowy, który zawiera dużo kalorii, bo taka kawa, że tak powiem, z przysłowiowej stacji paliw, gdzie mamy to wszystko zalane mlekiem, mamy tam cukier ewentualnie dosypany, jeżeli nie lubimy tego gorzkawego posmaku kawy, no taka kawa, taki napój, taki deser kawowy wręcz, on może mieć kilkaset kilokalorii. To jest bardzo dużo, więc no ostatnio, jako że redukuję tą masę, oczywiście unikam jak ognia czegoś takiego. No dobrze, zatem jeżeli nie lubimy kawy i sięgamy po takie energetyki, czy to jest dobre, czy to jest złe, czy to jest obojętne dla naszego zdrowia? No, słuchajcie, <clears throat> bardzo często z racji wykonywanego zawodu i z racji tego, że przebywam na wielu przychodniach medycznych codziennie, czasami zdarza mi się z takim, z taką puszeczką iść po przychodni i często słyszę: a czy pan wie, jakie to jest niezdrowe i jakie to jest niedobre? I ja pytam, dlaczego? No i wi- wiadomo, jak to lekarze nie mają czasu za bardzo na rozmowę, na, na dyskusję, więc pacjenci czekają, e, awaria przeważnie jakaś jest do, do naprawienia, więc no nie ma czasu na porozmawianie. Dlatego e, sam zgłębiłem ten temat, mam rekwizyt, więc zacznijmy od podziału tych wszystkich napojów energetycznych. W pierwszej kolejności e, mamy napoje, które zgodnie z ustawą, że tak powiem, mają czternaście miligramów na sto mililitrów kofeiny bądź mniej i to już nie są traktowane jako energetyki, to może kupić każdy. E, mamy drugą, drugi rodzaj napojów, które mają powyżej czternastu miligramów kofeiny na sto mililitrów, no i to już są tak klasyfikowane jako klasycznie, jako te właśnie popularnie zwane energetyki.
Raczej nie widziałem takich energetyków pośrednich, które by miały powiedzmy dwadzieścia miligramów, albo są czternaście przeznaczone dla dzieci, albo klasycznie te trzydzieści dwa miligramy na sto mililitrów przeznaczone dla dorosłych. To mamy pierwszy podział. Drugi podział to jest, to są napoje, które są albo z cukrem, albo tak zwane napoje zero. I zacznijmy od tego, że energetyki z cukrem, no to na dzień dobry chyba wiadomo, że dobrze byłoby ich unikać, no bo jednak sam cukier, sama ta zawartość, która y, może sięgać pięciu, siedmiu, gdzieś tam nawet widziałem dziesięć gramów cukru na sto mililitrów, także słuchajcie, taka, y, no może przesadzam, że dziesięć, ale tam naprawdę te, te ilości są duże. Y, taka półlitrowa puszka może dostarczyć sto pięćdziesiąt dwieście kilokalorii. Także jeżeli sobie tak wiecie, frywolnie machniemy w ciągu dnia trzy puszeczki, no to my możemy pięćset sześćset kilokalorii dostarczyć samego cukru w tych energetykach, więc no jest to dużo i z racji tego w moim mniemaniu energetyki, które są z cukrem, automatycznie wywalamy. Yy, chyba, chyba. No i właśnie zawsze musi być jakieś chyba. Chyba że jesteśmy, yy, mamy wyliczony swój bilans kaloryczny, wliczymy sobie takiego energetyczka, bo na przykład wiemy, yy, że w sobotę idę na uczelnię, mam trudny egzamin i potrzebuję, że tak powiem, troszeczkę się pobudzić, a kawy nie lubię. Można wypić takiego energetyka z cukrem. Raz, że cukier sam w sobie doda nam tej energii, której rano zawsze nam brakuje, a jeżeli to jest stresujący dzień, to może być nawet tak, że my nie będziemy w stanie za bardzo tego śniadania zjeść, więc nawet ten energetyk z cukrem będzie dobry, bo dostarczy nam energii, że tak powiem, takiej na dzień dobry. Oczywiście to będzie sam cukier, żadnych składników nie dostarczymy, no ale, że tak powiem, lepszy czasami, czas, czasami trzeba wybrać lepsze zło. Ja uważam, że lepiej nawet jeżeli mamy jakiś trudny egzamin, nie zdążymy zjeść śniadania, zjeść sobie jakiegoś nawet batonika czy tego energetyka z cukrem, troszeczkę pobudzić się i, i, i mieć siły i, że tak powiem, ten umysł troszeczkę bardziej sprawny niż takim zamulonym pójść, bo, bo cukier, bo coś tam. Życie to sztuka wyboru i czasami, czasami musimy wybrać po prostu mniejsze zło. Ale jeżeli ta sytuacja nas nie dotyczy i po prostu no, lubimy sobie chlasnąć energetyka, ja wam powiem szczerze, ja lubię, nie ukrywam tego, Piję sobie czasami te energetyki, może nie codziennie, może nie gdzieś tam po dwie, trzy puszki dziennie, ale zdarza mi się po prostu, nie piję kawy i czasami czuję taki spadek energii i sobie takiego energetyczka wypiję. No i właśnie po to są te napoje energetyczne, one nam mają dodać energii w takiej kryzysowej sytuacji. Słuchajcie, ile ja słyszę od znajomych gdzieś tam, o, ale jestem przymulony czy przymulona, a zaraz sobie kawkę strzelę i mi się poprawi, będzie lepiej. I to samo, słuchajcie, ja tak traktuję energetyka. Jeżeli, nie wiem, czasami się nie wyśpię, bo pies w nocy biegał i, i, i coś tam szalał, no czasami sobie rano tego energetyka walnę, żeby o tej ósmej w pracy być w miarę, że tak powiem, na nogach, a nie takie, wiecie, oczka jak e, takie zamknięte, jak e, już tutaj nie będę mówił, bo YouTube film wywali, jaki naród, <laughs> ale wiadomo, o co chodzi. Także no, takie jest moje zdanie, że em, czasami po prostu nawet trzeba. No ale idąc do meritum, bo gadam już osiem minut, film ma trwać piętnaście, a jeszcze nic nie powiedziałem. Zatem przechodzimy do konkretów. E, tutaj mam, oczywiście nie jest to materiał sponsorowany, mam takiego levelka Easy Boost, e, Easy Boost, jest to energetyk bez cukru, który zawiera czternaście miligramów kofeiny na sto mililitrów, czyli to jest ten wariant, że tak powiem, damski, <laughs> czyli można go kupić bez dowodu, nie zawiera cukru, czyli tak naprawdę nic tu nie ma, więc po co pić, nie? I żeby nie być gołosłownym, przeczytam Wam teraz skład i zastanowimy się, co w tej puszce może być szkodliwego. Zatem zaczynamy. O, tu, tu, tu składniki. Na pierwszym miejscu woda. No, oczywistym jest, i tu chyba nie będziemy o wodzie rozmawiać, że no nie jest to nic złego, chociaż mówi się, że można się utopić czasami w łyżce wody, ale abstrahując od tego, woda, chyba wszyscy przyznają mi rację, że no nie jest składnikiem e, złym, woda jest wszędzie. Na drugim składzie, na drugim miejscu w składzie jest kwas cytrynowy. No i teraz, o, jakieś kwasy, nie? Ale powiedzcie mi, co zawiera nasz żołądek? Nasz żołądek no jest wypełniony, no może nie wypełniony, ale produkuje kwas solny, także e, tak naprawdę kwas cytrynowy no nie wpływa w żaden sposób na to, co się z naszym żołądkiem dzieje, nie dosta-, nie dostaniemy od niego wrzodów, bo i tak ten kwas w naszym żołądku jest. E, pamiętajcie, że nasz żołądek jest tak skonstruowany, że jego P H, e, będzie tutaj, e, utrzymywane. Mamy pompy sodowe, całe mechanizmy, które, e, nie chcę też tutaj jakieś głupstwa powiedzieć, ale mamy mechanizmy, które, e, potrafią nam tutaj to P H i zakwaszenie utrzymać, także uwierzcie mi, tego Kwasu cytrynowego nie jest aż tak dużo, żeby miało to jakikolwiek wpływ na nasze zdrowie. Na trzecim miejscu jest dwutlenek węgla. No, dwutlenek węgla my wydychamy, on jest naturalnie produkowany w naszym organizmie przez nasze, powiedzmy, płuca, tak? Wdychamy powietrze, wdychamy tlen, wydychamy dwutlenek węgla. Gdyby on był dla nas y, jako tako bardzo szkodliwy, no to, to byłoby jakoś odseparowane. Oczywiście no, zbyt duża ilość dwutlenku węgla, możemy się udusić, oczywiście, ale znowu jest to napój, gdzie my wypijemy i, i te wszystkie reakcje w naszym żołądku spowodują, że zostanie to po prostu wydalone przez nasz układ tutaj, górne drogi pokarmowe i oddechowe, także dwutlenek węgla też mi przyznacie zapewne, no szkodliwy raczej nie będzie. Dalej, koncentrat barwiący czarnej marchwi. Ok, jest, jest jakiś tutaj barwnik, jest to naturalny, sprawdziłem sobie w internecie, nie jest szkodliwy, wiele badań pokazuje, że jest całkiem neutralny do naszego, dla naszego zdrowia. I zobaczcie, przelałem to do takiej szklanki. Ma to po prostu taki czerwonawy kolor, tak jakbyśmy powiedzmy sok z buraka dolali. Także jest to naturalny barwnik, który też troszeczkę tam chyba smaku dodaje, więc co więcej mogę powiedzieć. Kolejny mamy regulator kwasowości, cytrynian sodu. No i znowu powiecie, o jakaś chemia, jakaś chemia, ale tutaj słuchajcie, mam ściągę na ekranie, spojrzałem sobie o ten, co to jest ten cytrynian sodu. Jest to sól sodowa kwasu cytrynowego. W dawkach stosowanych w przemyśle spożywczym jest bezpieczny dla organizmu, nie wywołuje problemów zdrowotnych u osób zdrowych. No to jest oczywiste, że u osób chorych praktycznie wszystko może powodować jakieś problemy, więc no dajmy spokój. Mówimy o osobach zdrowych i tak jak mówiłem, jest to związek organiczny, więc składa się z sodu, węgla, wodoru i tlenu. Także tyle, jeżeli chodzi o, o to. Co my tutaj mamy dalej? Substancje słodzone, acesulfam K i sur, sukraloza. I ktoś powie, o jakieś słodziki raka wywołują. Kochani, żeby słodziki wywołały raka, tudzież jakieś problemy inne, poważne, zdrowotne, trzeba byłoby takich puszek półlitrowych wypić koło setki. Tak, między pięćdziesiąt a sto litrów trzeba byłoby takiego napoju wypić, żeby te słodziki miały e, jakikolwiek wpływ na nasze zdrowie. To już prędzej nas ta woda zabije, bo wy, wypłucze nam wszystkie składniki mineralne z organizmu i, i tyle, co będzie, że tak powiem, z nas, także badania nawet na szczurach jasno pokazywały, że, że żeby słodziki wywołały raka, to tak naprawdę te, to, to trzeba byłoby w gramach spożywać, a nie w takich ilościach, jak tutaj jest w tych puszce, w tej puszce. Pamiętajcie, że te wszystkie słodziki, one potrafią mieć od kilku, nawet do kilkuset razy większą słodkość niż cukier. Także naprawdę na taką puszkę to nie są gramy, to są często miligramy tego słodzika, który spowoduje, że ten napój będzie wydawał się po prostu słodki. O słodzikach nagram kiedyś osobny film, bo to jest bardzo, że tak powiem, obszerny temat, ale badania jasno pokazują, że w takich ilościach ten słodzik jest bezpieczny. Może jakbyśmy wypili osiem dziesięć takich puszek, co jesteśmy w stanie oczywiście zrobić w ciągu dnia, no to trochę te jelita by nam podrażniły. Brzydko mówiąc, moglibyśmy dostać sraczki po prostu, ale nie było, nie miałoby to wpływu, że tak powiem, ten słodzik na nasz organizm. Co tutaj mamy dalej? Kofeina. O, tam te zero przecinek zero czternaście procent, co odpowiada czternastu miligramom. No i teraz skupmy się troszeczkę na tej kofeinie. Ten film będzie dłuższy niż te piętnaście minut, postaram się do dwudziestu minut, że tak powiem, ogarnąć. I jedynym problemem może właśnie w takim energetyku, bo na kolejnym miejscu są już jakieś tam witaminy z grupy B, niacyna, to są wszystko, no chyba nie będziemy się kłócić, że witaminy są czymś niedobrym, chociaż w tej chwili tak naprawdę witaminy są wszędzie i jest to dodawane taka sztuka dla sztuki. Ale porozmawiajmy o tej kofeinie. To jest puszka, która ma czternaście miligramów w stu mililitrach razy pięć, czyli ma siedemdziesiąt miligramów w takiej półlitrowej puszce. Pamiętajcie, że takie normy kofeiny dla osoby dorosłej, zdrowej i nie będącej w ciąży, o, oczywiście mówię o kobietach, e, taka dawka, która jest powiedzmy um, zdrowa, która nie powoduje jakichś tam skutków ubocznych, to jest trzysta miligramów kofeiny, bądź dla, nawet się mówi, dla osoby aktywnej fizycznie, ćwiczącej, e, taka dawka może być nawet sześćset miligramów. Oczywiście nie ma takich konkretnych badań na dzieciach, które by właśnie pokazały, jaka jest bezpieczna dawka dla dzieci, dlatego dzieci według mnie nie powinny spożywać energetyków. Już mamy dość tych wszystkich A D H D, nie A D H D, więc nadpobudliwości wystarczy. Co może powodować kofeina właśnie tutaj w nadmiarze? No te wszystkie właśnie problemy z sercem, e, przyspieszenie, nadciśnienie i oczywiście może skończyć się to nawet zgonem. Dawki typu pięć dziesięć gramów, no, mogą powodować zgon człowieka spowodowany właśnie tutaj aktywnością serca, więc będzie to niejako pochodna. Ale nawet jeżeli mamy takie puszki klasyczne, które mają trzydzieści dwa miligramy na sto mililitrów, razy pięć to jest ile? sto sześćdziesiąt miligramów kofeiny. Więc nawet takie dwie puszki półlitrowe, czy trzy puszki półlitrowe, to nadal jest to powiedzmy wszystko w normie i balansujemy troszeczkę na granicy z tą kofeiną, ale nadal, <clears throat> nadal jest to dawka, która powiedzmy nie przekracza tej takiej maksymalnej zalecanej e, dawki, że tak powiem, no ilości. Więc y, powiedzmy tak w skrócie już podsumowując, żeby nie iść dalej. Jeżeli chodzi o dzieci, nie polecam. Jeżeli już, to te czternastki bez, bez cukru, bo sam cukier już powoduje nadpobudliwość, plus jeszcze ta kofeina. Nie mamy badań na dzieciach i bardzo dobrze, jak ta kofeina wpływa, więc nie. Dla dzieci oczywiście jestem na nie. Dzieci mam na myśli oczywiście nie osiemnaście lat, tylko powiedzmy czternaście piętnaście lat, ta, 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 ta granica. Powiedzmy, uważam, że tak właśnie poniżej tych czternastu piętnastu lat, no to, to, to są właśnie te dzieci, już nie te nastolatkowie, więc nie, nie powinny pić ko-, takich właśnie energetyków. To samo kobiety w ciąży. Chodzi tutaj o, też o, o to, jak kofeina jest, że tak powiem, rozkładana przez nasz organizm. Taki półtrwanie to jest jakieś pięć godzin, więc u kobiet w ciąży może być to zaburzone. Dlatego też nie, ale podejrzewam, że wypicie jednej puszki raz na jakiś czas oczywiście nie zaszkodzi. Dlatego e, tak szybko podsumowując, jeżeli chodzi o plusy, oczywiście lekkie pobudzenie, jest poprawa, że tak powiem, troszeczkę tej jasności umysłu, jeżeli e, lubimy sobie takiego energetyczka wypić, dlaczego nie? Jeżeli chodzi o minusy, musimy uważać, bo e, zbyt duża dawka kofeiny może powodować pewne problemy, włącznie ze zgonem, w już tutaj takich ekstremalnie dużych ilościach. Dlatego jakie jest moje osobiste zdanie? Ja uważam, i badania też to potwierdzają, że wypicie jednej puszki dziennie nie powinno mieć żadnych skutków ubocznych dla naszego organizmu. Picie dwóch bądź trzech puszek dziennie może już tutaj powodować przy długotrwałym stosowaniu pewne problemy. Na to, tak jak mówię, może, a nie musi. Gdzieś tam to nadciśnienie może się pojawiać, choroby serca, ale mówię, to musi być długie stosowanie i naprawdę nie taka jedna puszeczka czternastka, dwie, trzy puszki, mówię o tych normalnych trzydziestodwumiligramowych, nie tych czternastek.
I tyle, jeżeli chodzi o energetyki. Takie jest moje zdanie, tak pokazują badania. Oczywiście są jeszcze energetyki z innymi dodatkami, typu jakaś tauryna, guarana, to są też gdzieś tam, mogą być pochodne kofeiny, więc one mogą niejako zwiększać ten real, taki przyswajalny poziom tej kofeiny, także oczywiście trzeba na to uważać, zawsze trzeba spojrzeć na skład, co energetyki zawierają, ale ten konkretny energetyk według mnie, według mojej opinii nie zawiera żadnego szkodliwego składnika, który mógłby nam w takich normalnych ilościach typu jedna puszka zaszkodzić. Wiem, znajdą się osoby, które widziały, słyszały, osoby, które piły energetyki i teraz mają nadciśnienie i choroby serca. Należy się zastanowić, co było pierwsze, jajko czy kura. Czy taka osoba, gdyby nie piła tych energetyków, byłaby zdrowa? Czy to, że ma nadciśnienie bądź chorobę serca, spowodowane jest czym innym, na przykład paleniem papierosów, niezdrową dietą, nadwagą, otyłością. Zostawiam Wam to do przemyślenia. Moje zdanie znacie. Jeżeli się z nim nie zgadzacie, zostawcie komentarz pod tym filmem. A jeżeli się zgadzacie, też zostawcie komentarz pod tym filmem. Dodatkowo zostawcie kciuka w górę, zostawcie subskrypcję, żeby troszeczkę nakarmić te algorytmy YouTube'a. Troszeczkę nam się ten fit kwadrans przedłużył do dwudziestu jeden minut, ale jak tak zawsze mówię, że mądrych ludzi to warto słuchać, nieskromnie tak powiem. Oczywiście taki żart na sam koniec, także kochani, ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pa, pa.